Hmm, chyba założę okulary, żeby wyglądać poważniej. O, dobra. Teraz można się wymądrzać o umyśle i technologii.
Założyłam okulary, żeby wyglądać poważniej, to chyba czas zaczynać. Cześć wszystkim, ja nazywam się Ola Andzia z Fantastycznej Kozetki i witam Was na pierwszym w tym roku, w tym roku takim powiedzmy akademickim sezonie kozetkowych pogadanek. No i dzisiaj będę miała przyjemność trochę opowiedzieć o umyśle a technologii z Blade Runnerem w tle, jak to mówi tytuł. No ale jakiś czas temu zostałam zaproszona do podcastu Rzucaj nie gadaj, by porozmawiać właśnie o tym, co ludzkiego jest w człowieku, czego nie ma maszyna, także właśnie wpływie technologii na umysł i psychikę, tak ogólnie to ujmując. Bardzo w ogóle dziękuję za to zaproszenie, to była ciekawa bardzo rozmowa, ciekawe też wyzwanie. I rozmowa opierała się właśnie o świat Blade Runnera, którego er pe gie owa premiera w Polsce ma właśnie miejsce za pośrednictwem wydawnictwa Black Monk Games. No i po pewnym zastanowieniu też takiej możliwości patronowania temu systemowi, postanowiłam trochę dodać swoje takie kolejne pięć groszy, więc w tej pogadance chciałabym trochę porozważać kilka tematów ujętych w szeroko poj- takie pojęte ramy zagadnienia właśnie umysły, a technologia. Umysły ludzkie, umysły ogólnie, no bo właśnie, czy tylko człowiek ma umysł? To też myślę sobie ciekawy kawałek będzie, który może sobie trochę porozważamy. Ten odcinek będzie zawierał treści psychologiczne, będzie trochę odniesień do popkultury, do takich klasycznych ujęć fantastyki naukowej, no ale też właśnie gdzieś R P G się pojawi i pojawią się też być może takie dygresje filozoficzno-etyczne, no bo ciężko będzie uciec od tego akurat w tym temacie. No i właśnie, zaczęłabym i posłużyłabym się cytatem polskiego futurologa, znamienitego pisarza właśnie fantastyki naukowej, czyli Stanisława Lema. Strona technologiczna naszej cywilizacji ciągle się rozwija, idzie do przodu. Mamy już technosferę. Ale pod względem moralnym następuje zdecydowany regres. Dawniej widziałem to wszystko bardziej optymistycznie. Wierzyłem w potęgę rozumu, w potęgę odkryć. Oczywiście do czasu. Nie przewidziałem jednego, że nauka zostanie niemal całkowicie podporządkowana komercji.
Pozwalam sobie zacząć od tego cytatu, czy od tego takiego spojrzenia lemowskiego, bo w ogromnym skrócie oczywiście, w ogromnym uproszczeniu, ta historia w Blade Runnerze właśnie tak wygląda, nie? Odkrycia naukowe, jakaś komercjalizacja, wojna informacyjna, dużo różnych rzeczy, które się zadziewa. No ale jeżeli spojrzeć na ten nasz świat, to jest to podobne. Człowiek żyje wśród różnych technologii. Nawet to, że teraz dla Was nagrywam, nie? To jest jakaś taka forma tego, że mogę technologicznie sobie to w ogóle ogarnąć. W innych przypadkach jeszcze set lat temu, nawet jedną setkę lat temu, musiałabym się wybrać w miejsca, gdzie jesteście, być może pogadać z Wami przy kawie, a może udzielić jakiegoś wywiadu, wykładu i tak dalej w radio, telewizji. Telewizji może nawet jeszcze nie bardzo aż tak. No właśnie, więc tutaj jakby ta technologia otacza nas i ona z założenia właśnie miała pomagać w codziennych trudach, ale z czasem niestety może też stać się przyczyną problemów. I tutaj trochę cofnę się o jakieś siedem, być może osiem lat, kiedy będąc jeszcze na studiach, byłam na wykładzie profesora Zimbardo. Profesor Zimbardo jest znany z tego eksperymentu więziennego. Jest chyba nawet film, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, jest na sto procent film i nawet go miałam okazję oglądać. Bardzo ciekawy, bardzo kontrowersyjny, ale to nie o tym teraz. Profesor Zimbardo podjął się też ze współpracownikami badań w tych właśnie ostatnich latach, trochę właśnie przed tym moim siedem osiem lat temu. I w tych badaniach trochę sprawdzali taki temat kryzysu męskości w dzisiejszym świecie. I efektem tego była książka Gdzie ci mężczyźni? Jednym z zagadnień omawianych przez badaczy były właśnie gry komputerowe i dostęp do pornografii, czyli takie w sumie ogólnie nazywając to można by powiedzieć cyfrowe rozrywki. No i tutaj zmiana tej roli społecznej kobiety, tak to mniej więcej było opisywane chociażby we wstępie, wpłynęła na to, że mężczyźni musieli na nowo zdefiniować własną rolę. No bo po wojnie, kiedy wrócili z drugiej wojny światowej z frontów, okazało się, że hmm, kobiety sobie radzą, poszły do pracy, ogarniają domy, bo w sumie tych mężczyzn nie było, więc jakoś musiały i tak dalej, i tak dalej. I niestety oczywiście nie jest to proste, tak nagle wrócić i musieć na nowo zdefiniować własną rolę w świecie, w społeczeństwie, w domu, w życiu rodzinnym. No i tutaj jeszcze szczególnie może to być utrudnione, kiedy napływa wiele jakichś różnych sprzecznych informacji ze świata, to jaki ten nowy mężczyzna powinien być. No i pewne ukojenie oferują właśnie technologie, stając się taką drogą ucieczki od rzeczywistości, w której właśnie dominuje frustracja, napięcie, jakieś zagubienie, poczucie bezradności, podatność na odrzucenie.
No i na przykład taka gra komputerowa pozwala poczuć sprawczość, nie wiem, jakoś przestać myśleć, zanurzyć się w świat, w którym jest się kimś, jakimś rycerzem, bohaterem, piłkarzem, nie wiem, pogromcą potworów. No i pornografia. Tutaj będzie takie oferowanie rozładowania napięcia seksualnego bez ryzyka odrzucenia, bycia ocenionym, bez wchodzenia zbyt blisko w relację z drugim człowiekiem, co może być strasznie raniące, jeżeli ta relacja będzie się rozpadać albo coś się będzie w niej dziać. I pewnie jest to bardzo duże uproszczenie, nawet nie pewnie, tylko na pewno. To takie nawet samo to dzielenie ludzi na takie sztywne kategorie kobiety, mężczyźni. Myślę sobie, że w ogóle różne osoby, kobiety, osoby, które nie odnajdują się w ogóle w tym sztywnym podziale, każdy człowiek może mieć problemy z nadużywaniem tych technologicznych dobrodziejstw. No bo też formy te są zaprojektowane w taki sposób, żeby się sprzedawać, angażować odbiorców. Wręcz firmy prześcigają się w znajdowaniu coraz to lepszych rozwiązań, by właśnie wciągać użytkownika. I produktem tutaj przestają być te konkretne rzeczy, które są kupowane, a doświadczenie, które za nim idzie. Jest tu ryzyko, można by powiedzieć, uzależnienia, chociaż ja sama mam trudność z takim przyjęciem bardzo dosłownym słowa uzależnienie jak od substancji, no ale pewne uzależnienia behawioralne, czyli pewne sposoby radzenia sobie poprzez działania, no, mogą być e, trudne w skutkach. I tutaj jakoś chciałabym zaznaczyć, że na pewno, ale to na pewno nie jestem skrajną przeciwniczką wszystkiego, co technologiczne. I uważam na przykład gry komputerowe za świetną rozgryw- taką rozgrywkę, rozrywkę. Sama grywam, chociaż ja lubię specyficzne formy gier, gdzie jest turowość w walce, bo przeraża mnie to, że za dużo się dzieje. No ale wracając właśnie tak, dopóki korzystanie z technologii ma taki charakter czysto rozrywkowy, jest jakimś dodatkiem do doświadczania życia takiego, jakim jest tu i teraz, to nie ma większego problemu. Jednak słowami kluczami będą tu unikanie i kompensacja. Unikania, unikanie doświadczenia czegoś trudnego, na przykład emocji, samotności, odrzucenia, ale też takie i lub, tak naprawdę, jeżeli byśmy to sobie zapisywali, kompensacja. Kompensacja, czyli próbuję zrobić coś o sto osiemdziesiąt stopni różnią, innego, różniącego się od tego, z czym jestem, z czym się borykam, czyli na przykład z niską samooceną, z poczuciem braku sprawczości, z tym, że czuję się, nie wiem, nieważny, nieważna, Więc w tej grze mogę sobie to jakby nadrobić. I w takim przypadku leczenie się właśnie wyłącznie technologią może być właśnie drogą donikąd. I myślę sobie, że tutaj jest taki ciekawy wątek e, też właśnie w Blade Runnerze, w postaci jakichś tam technologicznych wspomagaczy dla ludzi, a też jakiegoś takiego formy rozrywki od, um, odstresowania się, coś, co myślę sobie jest bardzo ryzykowne i myślę sobie, że to jest coś, co jest ciekawym wątkiem też do poeksplorowania, a jeżeli mamy ochotę pograć tak też po prostu psychologicznie, a nie tylko mm, tak czysto yy, śledząc i yy, walcząc na przykład jak w typowych jakichś tam er pe żkach. W tym er pe gu jest też taki motyw, który zatrzymał mnie mocno przy kwestii może nie tyle właśnie psychologicznej, co filozoficznej. I tutaj trochę przejdę od tych tematu takiego uzależnienia, powiedzmy, behawioralnego, tej ryzykownej relacji z technologią, która może nas odsuwać od innych, mogą się pojawiać różne rzeczy, do takiej kwestii, ile jest człowieka w człowieku? Albo co czyni człowieka człowiekiem? Takie może trochę pytania mm, retoryczne, pytania, na które nie znajdziemy jakiejś jednej odpowiedzi. No ale tutaj wrócę właśnie do tego podręcznika, trochę do tych różnych rozkmin, które na tej podstawie się pojawiły. Bo na przykład po każdej sesji osoba mistrzująca ma do przyznania coś takiego jak punkty człowieczeństwa. No i nadaje się, czy przyznaje się je postaciom, które wykazały się współczuciem i szlachetnością. I można je otrzymać na przykład za, i tutaj będę sobie cytować trochę właśnie z podręcznika, czyli taka postać, która naraziła samą siebie, by pomóc innej osobie, biologicznej lub syntetycznej. Punkt. Nawiązała więź z innym człowiekiem albo replikantem. Czyli właśnie takim przestarzała podobno nazwa jest android, więc tutaj jest replikant. Kolejna rzecz. Poznała ważny fakt z czyjegoś życia, czyli buduje relacje. Hmm, okej. Kolejny punkt. Próbowała odwieść kogoś od popełnienia przestępstwa, nawet nieskutecznie. Czyli sama próba już się liczyła, czy jakaś moralność, szlachetność. Hmm. A dowiedziała się czegoś, co znacząco zmieniło jej światopogląd. Hmm, elastyczność i taka ciekawość świata. No dobra, co tu jeszcze? E, na przykład nie wykonała rozkazu, który uznała za niemoralny. Albo kontaktowała się z osobą, która, z którą ma kluczową relację. Hmm. No właśnie, i tutaj To jest takie bardzo ciekawe, odchodząc nawet od tej kwestii mechanicznych e, gry, wydaje mi się to bardzo, bardzo taka romantyczna wizja człowieczeństwa. I też zastanawia mnie, na ile my jako ludzie realnie przeszlibyśmy takie wszystkie po prostu wymyślne testy, którym poddawana jest sztuczna inteligencja. I tutaj wrócę do wcześniej wspomnianego podcastu Rzucaj, nie gadaj. Pojawiły się tam pytania, jakby jak rozpoznać replikanta, jak rozpoznać maszynę, czy jakiś system, sztuczną inteligencję w czymś. I miałam taką myśl, gdzieś ona do tej pory towarzyszy, kiedy sobie gdzieś to rozważam, że te pytania wydawały mi się bardzo trudne, nawet dla istot ludzkich. I na przykład taka osoba z aleksytymią, czyli tak w dużym uproszczeniu nierozpoznawaniem emocji, osoby ze spektrum autyzmu, osoby z osobowością schizoidalną, albo osoby w schizofrenii katatonicznej, osoby z uszkodzeniami mózgu, demencją. To tylko niektóre przykłady. I tutaj czy te trudności, z którymi zmagają się te osoby, zupełnie niezależne od nich tak naprawdę, dyskwalifikują ich jako ludzi? Według tego testu trochę tak by było. Też zastanawiam się tutaj w tych kwestiach takich technologicznych, na ile właśnie takie dążenie do doskonałości technologicznej nie wyklucza również ludzi, którzy jednak nie są doskonali. Nie da się jakby stworzyć idealnego człowieka. Znaczy stworzyć, no właśnie, stworzyć, a niekoniecznie spotkać. Nie w takim znaczeniu, jak mamy na przykład idealny model telefonu. Pewnie za kilka lat on też nie będzie idealny, nie? To też jakby się zmienia. Ale jest to jakieś takie pęd i dążenie. I tutaj będę pewnie za chwilkę jeszcze wracała znowu do Lema, który właśnie o takim dążeniu do doskonałości, pewnym pędzie rozwoju mówił też w powieści Śledztwo, takim powiedzmy kryminale, ale specyficznym. No ale to za chwilkę do tego będę wracać. Bo pojawia się właśnie jakiś taki aspekt filozoficzno-etyczny, który nasuwa się po też takiej wstępnej lekturze podręcznika. Jeżeli jako ludzie stwarzamy coś, co myśli i jest samoświadome, czy mo- możemy odmawiać temu czemuś prawa do godnej egzystencji? I tutaj kojarzy mi się też inny twór popkultury, e, gra akurat komputerowa, e, Detroit Become Human. Chyba tak, gdzie właśnie androidy wydawały się w sumie bardziej ludzcy niż ludzie.
I tutaj a propos replikantów, pozwolę sobie zacytować kilka fragmentów z podręcznika Blade Runnera. I nawet już zaczynając ten rozdział, jakiś taki kawałek poświęcony losom replikantów tu i teraz, w tym settingu, w tym systemie, w ogóle nawet nazywa się on Nędzne życie replikanta. I jest taka jakby fragment, rozmowa, ale możemy trochę pomarzyć, nie my. I to już jest trudne, myślę sobie. No i właśnie, cytując. Nie ma co czarować, lekko nie jest. Uchwała o reintegracji replikantów dała N dziewięć prawo do życia, ale niewiele poza tym. Nie mają nawet ułamka praw obywatelskich. Pełnią przymusową służbę, stanowią własność państwa, firmy lub osoby prywatnej. Wykonują obowiązki, których sami nie wybrali. Kolonizują światy, na których nie zamieszkają. Walczą w wojnach megakorpów za sprawy, których nie dotyczą. Zaspokajają potrzeby seksualne każdego, kto zapłaci. Replikant, niezależnie od przeznaczenia, poświęca, naraża, a czasem nawet traci życie dla ludzi mających go za nic. Istnieje, by wykonywać, wykonać zadane prace, których żaden człowiek nie chce tknąć. Każdy N dziewięć posiada sztuczne wspomnienia, które pomagają w pracy i ułatwiają akceptację kiepskiego losu. Ale żadne wspomnienie nie usunie wstydu, który pali cię co rano, kiedy sąsiad pluje ci w twarz, albo gdy ściągasz, ścigasz i pakujesz kulę w plecy przedstawiciela własnego rodzaju. Tak, więc myślę sobie, że to jest już taki mocny kawałek i mocne pokazanie, że jeżeli trochę jak w Małym Księciu tworzymy czy oswajamy coś, tutaj technologię, jakąś postać, to też jesteśmy za nią odpowiedzialni. I tak samo jak walczymy w tym momencie o prawa zwierząt, zastanawiam się, nie wiem, to jest jakaś luźna, luźna myśl. Nie wiem, czy dożyję tych czasów, ale myślę sobie, że to jest jakieś takie zagadnienie nieco społeczno-moralne, powiedzmy, czy filozoficzno-moralne, etyczne, ciężko powiedzieć. Czy jednak w pewnym momencie nie będzie warte rozważenia, jakby to jak postępować z tą technologią, z tymi istotami technologicznymi, które myślą, czują, są samoświadome. Czy można je traktować dalej jak po prostu maszynę?
Pewnie do... Pewnie trzeba by było bardziej um, tutaj sobie to rozważyć, no ale to jest jakaś taka kwestia, która jest trudna i może pewnie wymagać jakiegoś, będzie wymagać od przyszłych pokoleń wielu, wielu dyskusji, żeby to się nie ziściło. To się nie ziściło, no bo wspólnym mianownikiem a w ogóle tych trudności w rozwiązywaniu kwestii sztucznej inteligencji jest strach. Jakiś taki strach przed nieznanym. I pamiętam swoje jakieś takie a, zatrzymanie, rozterki, kiedy ostatnio czytałam jeden z takich miesięczników literackich, Twórczość. I był tam artykuł właśnie o tym, czy sztuczna inteligencja jest w stanie przejąć pracę pisarzy, czy może tworzyć poezję, prozę, jakieś różne teksty i czy robi to faktycznie dobrze. No i wyniki były różne, jakby pokazywały, że w sumie jeżeli się dobrze przygotuje sztuczną inteligencję, to jest w stanie stworzyć całkiem sensowne dzieło, które jest bardzo trudne do rozpoznania przez ludzi, czy to człowiek, czy A I stworzył. No i oczywiście to wzbudza jakąś taką panikę, strach, co to będzie, co to będzie. I tu wrócę też do Stanisława Lema, do tego e, fragmentu z powieści Śledztwo. Wyścig raz zapoczątkowany nie może ustać, rozumie pan. Musi trwać. Gdy jedna strona wymyśla grube działo, druga odpowiada jeszcze grubszym pancerzem. Granicą tego ciągu jest starcie, wojna. Raz nadane przyspieszenie wysiłków bierze ludzi w niewolę. Musi zatem nastąpić dalsze doskonalenie narzędzi walki. Jednakże narzędzia te osiągnęły granice. Co pozostaje? Mózgi. Mózgi dowodzących. Ludzkich mózgów perfekcy- perfekcjonować niepodobna. Trzeba przejść tu na mechanizację. Następne stadium to automatyczny sztab główny, czyli elektronowe maszyny strategiczne. I tu powstaje bardzo ciekawy problem, a właściwie dwa problemy. Po pierwsze, czy istnieje granica rozwoju takich mózgów? Budowanie coraz większych urządzeń do rozważań strategicznych oznacza, czy się tego chce, czy nie, konieczność zwiększania ilości faktów, jaką ładuje się w taki mózg. To z kolei oznacza rosnące panowanie w tych urządzeń nad zbiorowymi procesami w społeczeństwie. Kontrola ludzi nad decyzjami mózgu zmniejsza się w miarę jak koncentruje on w sobie coraz więcej wiedzy. No i właśnie, to jest tekst z lat sześćdziesiątych.
który bardzo oddaje te właśnie takie ludzkie lęki. Ludzie boją się bycia zastąpionymi, boją się śmierci. I to takie pierwotne wręcz lęki, które moderują nasze podejście do nowoczesnych technologii. I tak jak um, po prostu maszyny, które pracowały w fabrykach, które spowodowały, że pewne osoby przestały być potrzebne na liniach produkcyjnych, albo ich praca uległa jakiejś tam zmianie czy poprawie, mm, budziła lęk, budziła dyskomfort, um, pewne jakieś takie bunty i dochodziło do różnych jakichś sprzeczności i ścierania się różnych poglądów. Tak teraz również dalej taką typową reakcją jest reakcja obronna, reakcja typu flight or fight, czyli ucieczka albo walka. I stąd tyle dyskusji, jakichś kłótni, niezrozumienia. Bo często właśnie trudno nam się porozumieć, a trudno nie wpaść w jakieś skrajne poglądy w sytuacji czegoś nieznanego, czegoś, co nie do końca rozumiemy, czegoś, co nie do końca da się przewidzieć, co będzie dalej, co się stanie. I to możemy odnieść sobie do różnych kontekstów społecznych, ale myślę sobie, że w ogóle w tym przypadku technologii to też może się pojawiać. I taki moralny aspekt grania w Blade Runnerze wydaje mi się bardzo, bardzo ciekawy, pociągający. Równocześnie oczywiście dalej gdzieś mam z tyłu głowy, że pewnie warto byłoby wziąć pod uwagę triggery, tematy, które chcemy poruszać, tematy, których nie chcemy poruszać, żeby ta gra była dla nas ciekawa, być może głęboka, być może taka psychologizująca, ale nie jakoś skrajnie powodująca dyskomfort. I może tak bez jakiegoś większego podsumowania czy jakichś górnolotnych wniosków, oznajmień, obwieszczeń. A jakoś jestem ciekawa też, jak Wy widzicie w ogóle ten temat umysłu, technologii, tego aspektu bycia człowiekiem, tego aspektu, jak technologia wpływa na nas, na nasze być może mózgi. A tu oczywiście jest szereg różnych rzeczy, które można byłoby poruszyć jeszcze w tematach takich psychologicznych stricte. Być może powiedzieć więcej o uzależnieniach behawioralnych, tych związanych z technologią. Być może można by powiedzieć o FOMO, czyli Fear of Missing Out, takiej obawy przed tym, że coś nas ominie, co jest właśnie taką trudną kwestią. Nie wiem, na ile można by powiedzieć, że diagnostyczną, a na ile no po prostu czymś, co bardzo utrudnia nam funkcjonowanie i jest czymś, czym warto się gdzieś tam zająć, żeby to nie dominowało nam życia. Można by powiedzieć też o kwestii na przykład badań nad Nadpobudliwością w takim znaczeniu, że na przykład detoks od urządzeń technologicznych, ekranów a będzie na przykład powodować, że u niektórych dzieci pewne objawy takie nadpobudliwości psychoruchowej będą ustępować. I to nie mówię o dzieciach z A D H D, które mają faktycznie to zaburzenie, ale o dzieciach ogólnie, że część dzieci jest przez to mocno, mocno, bar- dużo bardziej pobudzona, pobudliwa. I no właśnie, jakoś nie jestem fanką skrajności, a raczej szukam dialektyki, czyli takiego zauważenia sensu w różnych stronach, w różnych poglądach. Tak tutaj jakoś uznaję ważność i zasadność różnych obaw, różnych um, takich argumentów przeciwko technologii, ale też uznaję sensowność tego, że w takim świecie żyjemy, potrzebujemy tego na co dzień, sama z tego korzystam i być może tym, co możemy zrobić, jest poszukanie tej drogi środkowej, jak korzystać z tego z głową, jak radzić sobie z różnymi trudnościami, takimi wewnętrznymi, emocjonalnymi, związanymi z relacją, z samooceną, też poza technologią, na przykład w kontakcie z drugim człowiekiem. Dziękuję Wam bardzo za tą psychologiczno-filozoficzną pogadankę i zapraszam Was czy do obserwowania tutaj fantastycznej kozetki, czy jeżeli Was zainteresował temat Blade Runnera, to zapraszam też do zobaczenia strony Black Monk Gamesów. Dzięki i cześć!